Dzień dobry, z tej strony MKTV. Witam wszystkich w sobotę 22 lutego, rok 2020. Sobota, sobota, dla niektórych pracująca, dla niektórych wolna. Zostało nam do końca lutego jeszcze równy tydzień, w tym roku luty ma dni 29. Chciałem zrobić lekkie podsumowanie miesiąca lutego. Mimo że jeszcze nie ma końca miesiąca, to tak mniej więcej chciałem, abyście wiedzieli, na czym stoimy. W miesiącu lutym przez 22 dni program MKTV zobaczyło 154 813 osób. Na konto MKTV wpłynęło 20 dolarów amerykańskich, 50 funtów angielskich, dziękuję bardzo, oraz 135 złotych. I teraz taki apel. Jeżeli uważacie, że to jest w porządku, no to nie ma problemu. Jeżeli sprawy się nie zmienią i będą wyglądać w ten sam sposób, to kanał MKTV będzie musiał zawiesić, zakończyć swoją działalność. Ja wydaję pieniądze na wynajem, ja wydaję pieniądze tak samo na prąd i w sumie to, co wpływa obecnie od Was, szanowni widzowie, idzie wszystko na pokrywanie rzeczy bieżących związane z wynajmem lokalu, czy też z nagrywaniem programów. Także tak to wygląda. Ja za Wasze wpłaty z zeszłego roku mogłem mojemu koledze kupić telewizor, a mojej znajomej mogłem kupić pralkę, na co wydałem w sumie 4000 zł. Także sami widzicie, tutaj wpłat nie ma jakichś wielkich, a dostałem pytanie od widza, jakie tutaj są wpłaty na ten kanał. Także bardzo, bardzo małe. Ja z tego nie żyję, chciałem zaznaczyć. No i tak to wygląda. Ja rzucam kawę na ławę i mówię Wam, jak to wygląda po fakcie. Jeżeli na 150, prawie 5 tysięcy widzów wpłaty są rzędu 135 zł, <laughs> no to widzicie, że nie ma sensu wprowadzenia takiego kanału więcej. No ale nic, jeszcze do końca miesiąca poprowadzę MKTV, a jeżeli to się nie zmieni, powiedzmy do połowy marca, wtedy będzie kompletna rezygnacja i stop. Także pamiętajcie, to wszystko zależy od Was, bo Wy jesteście widzami i to Wy swoim portfelem decydujecie, czy kanał ma się utrzymać, czy nie.
W dzisiejszym programie pogadamy sobie tak samo o naszych publicystach. Tak, publicystach. Mamy taką rzeszę fajnych publicystów w Polsce, którzy nie tylko opowiadają wam bzdury, kłamstwa, napuszczają was na naszych sąsiadów, oczywiście lejąc wam wodę do mózgu, nie mówiąc ani grama prawdy, będących na usługach różnych mocarstw czy różnych lóż, a jak nie lóż, no to służb, jak to powiedział klasyk. Także słuchajcie, jeżeli taki pan Witold Gadowski zbiera pieniądze na przykład na film o Syrii, którego nie ma, jeżeli zbiera pieniądze na odnowienie jakiegoś miasteczka Karakusz, którego też nikt nie widział i nie rozlicza się z waszych wpłat, a wpłaty były w rzędach setek tysięcy złotych, no to powiedzcie ludzie, gdzie wy macie swój rozum? Gdzie wy macie swój rozum? Jeżeli wierzycie różnego rodzaju publicystom tylko dlatego, że macie do nich jakiś sentyment, że ich lubicie, bo mają poczucie humoru, czy też jakoś tam fajnie komicznie wyglądają i sponsorujecie im mieszkania, czy też wyjazdy zagraniczne, no to po raz kolejny pytam się, gdzie wy macie swój rozum? Jeżeli Polacy są na tyle naiwnym narodem, aby robić go cały czas w bambuko, no to ja się nie dziwię, że prawda w tym kraju jest tak bardzo potępiana, że prawda w tym kraju nie ma racji bytu i utrzymujemy się tylko i wyłącznie na kłamstwach i na różnego rodzaju mrzonkach. Jeżeli ma tak wyglądać publicystyka w XXI wieku, jeżeli mamy opierać się tylko na kłamstwach i na jakichś bajerach, no to nie ma problemu. Ja też mogę to robić. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak się będziecie z tym czuć. Szanowny poseł Grzegorz Braun. Jakiej Polski chce Grzegorz Braun?
Proszę Państwa, tak więc zadeklarowałem wielką wiarę w przyszłość polskiego projektu politycznego. Muszę doprecyzować, jaki cel istnienia państwa polskiego, bo o to też może ktoś zapytać, po co ono w ogóle ma istnieć, prawda? Czy to nie jest jakaś fanaberia, szowinizm i egoizm?
No cel bardzo z mojego punktu widzenia jasny. Po to ma być korona polska odzyskana, podniesiona i utrzymana, żeby papież rzymski miał wiernego rycerza. Krótka sprawa. To jest moje pojmowanie sensu istnienia państwa polskiego. To
Słyszeliście to? Jeszcze raz.
miał wiernego rycerza. Podniesiona i utrzymana, żeby papież rzymski miał wiernego rycerza.
Tak, ale bez zębów i bez konia. Bądźmy szczerzy. Jeżeli szanowny poseł Grzegorz Braun, który jak wiemy głosował łącznie z PiS-em za oddaniem polskich złóż w ręce obcych korporacji, chciałby, aby Polska była pod butem papieża Rzymu, czy to on chce Polski wolnej, bogatej, sprawiedliwej? Czy któryś z tych publicystów, oni tak samo chcą Polski wolnej, bogatej, sprawiedliwej? Nie. Ci wszyscy ludzie chcą, aby Polska była niewolnikiem, niewolnikiem dla papieża Rzymu. My już na dzień dzisiejszy oddajemy 10 miliardów złotych do Watykanu. Rocznie, rok w rok. A to jest przynajmniej 10 dziesięciopiętrowych szpitali w pełni wyposażonych. Zobaczcie, że ci wszyscy ludzie, oni chcą waszego zniewolenia. Oni nie chcą, żebyście byli wolni, bogaci, szczęśliwi. Oni chcą, żebyście cały czas byli na kolanach, przyjmowali razy i byli winni. Czuli się winni. Żaden z nich wam nie powie, że wszystkie klątwy, które zostały rzucone na Polskę przez Watykan, one do dnia dzisiejszego są w mocy, bo tych klątw nikt nie zdjął. Nawet uważany za świętego przez was Jan Paweł II. Te klątwy cały czas są w użyciu. I tutaj poseł Grzegorz Braun jasno się określił. On chce, aby Polska była pod butem papieża Rzymu. Czy ktoś taki jest naszym przyjacielem? Ja uważam, że nie. A resztę zostawiam do waszego namysłu. Zobaczcie, przyszło nam żyć w dziwnych czasach. Wszystko, co polskie, zostało oddane, sprzedane. My między sobą kłócimy się o jakieś bzdury.
Prawda generalnie w przestrzeni publicznej nie istnieje, a każdy żywi się kłamstwem. Mało tego, ludzie, których lubimy, którym większość ufa i uważa za takich fajnych, wręcz świętych, oddaje Polskę pod panowanie papieża Rzymu. <laughs> A co takiego dobrego Rzym zrobił, wchodząc na nasz teren? Bo mi się wydaje, że nic. Mało tego, zrobił wiele złego. Od podziału dzielnicowego, poprzez rozbiory, poprzez wojny, aż do stanu dzisiejszego, w którym to więcej Polaków z kraju wyjeżdża niż wraca i w którym żyje się niesamowicie ciężko, ponieważ ucisk fiskalny dla przedsiębiorców czy też dla zwykłych ludzi jest czymś strasznym. Codziennie bankrutują firmy. Codziennie ktoś zostaje wyrzucony na ulicę. A my mamy być dalej pod butem papieża Rzymu. <laughs> W moich oczach, w mojej opinii jest to coś strasznego. No ale oczywiście końcową myśl zostawiam wam. To wy macie oceniać. Dzisiaj sobota, jutro niedziela. Weekend po weekendzie, czas na kolejny pracowity tydzień. Dla mnie kolejne tygodnie ciężkie, zawalone nauką. I także jak wam powiedziałem na początku, to od was zależy, czy kanał MKTV będzie dalej istniał, czy nie. Także zastanówcie się i życzę wam miłego weekendu. Cześć.